Witaj, Aloy.
Hej. To... gotowa?
Tak. Inicjalizacja zakończona. Testy pokazują, że moja macierz heurystyczna funkcjonuje stabilnie. Zapewne masz wiele pytań.
Tak. Ale dwa najważniejsze najpierw. Nie uda się naprawić biosfery, jeśli nie będziesz kompletna. Sprawdziłam kompleks Hadesa i szukałam podfunkcji, ale znalazłam tylko Minerwę.
Na szczęście zdolności sensoryczne tego obiektu są dużo bardziej zaawansowane. Teraz poszukam pozostałych. Przesyłam wzorzec zapytania. Odbieram. Nie widzę śladu Apolla, Artemidy i Eileityi. Po prostu zniknęli.
A pozostałe?
Odkryłam Etera, Demeter i Posejdona. Można je przejąć. Są w zasięgu.
Hefajstos?
Też został ujawniony, ale jest inny niż reszta.
To na pewno.
Przez lata, które minęły od wymarcia, Hefajstos ewoluował. Co więcej, nie jest ograniczony do jednego miejsca. Grasuje po globalnej sieci, która łączy ze sobą kotły na całej planecie. Dlatego będzie go wyjątkowo trudno opanować.
Niech zgadnę. Musimy go mieć.
Tak jest. Jego możliwości są kluczowe. Bez Hefajstosa mogę jedynie opóźnić wymarcie życia na Ziemi. On jest naszą jedyną nadzieją na trwałe rozwiązania.
Od niego zaczynamy?
Niestety nie możemy. Hefajstosa można próbować pozyskać dopiero po wzmocnieniu moich możliwości. Wcześniej nie ma na to szans.
Czyli najpierw pozostałe podfunkcje, a potem Hefajstos.
Zgadza się.
Więc Eter, Posejdon i Demeter. Jak je odnajdę?
Aby pozyskać funkcję podrzędną, musisz udać się do miejsca jej ukrycia i znaleźć fizyczny procesor, w którym się schroniła. Potem, jak w przypadku Minerwy, musisz użyć głównego obejścia, by przywrócić pierwotny stan kodu źródłowego funkcji podrzędnej.
A jak je tu potem dostarczyć?
Funkcja podrzędna musi zostać wgrana na nośnik pamięci i fizycznie przyniesiona do tego obiektu.
Jak zasobnik, na którym był twój kod.
Tak. Ma ograniczoną pojemność, dlatego pomieści tylko jedną funkcję podrzędną naraz. Ale pod każdym innym względem jest wystarczający.
Może pomożesz mi coś zrozumieć. Jakiś czas temu natrafiłam na grupę obcych. Chcieli mnie zabić. Mieli ze sobą omniboty, no i... Klona. Elizabeth Sobek.
Zgadza się, twój fokus to zarejestrował.
Wiesz, kim są?
Odpowiedź jest związana z sygnałem wymarcia, który przebudził Hadesa, wywołując samozniszczenie mojej poprzedniczki.
Z sygnałem wymarcia. Dobra, trochę to złowieszcze.
Ten sygnał nie pochodził z Ziemi, Aloy. Obliczenia były skomplikowane, ale odległość wynosi osiemdziesiąt jeden bilionów kilometrów. Na jej pokonanie światło potrzebuje około osiem i sześćset jedenaście tysięcznych roku.
Dobra, więc... Co jest aż tak daleko stąd i czemu chce naszej śmierci?
Układ gwiezdny Syriusza.
Syriusza? To tam lecieli Zenici. Ich statek...
Odyseja.
Tak, tam się kierował. Ale wybuchł. Chyba że... Ach, nie... Czemu mieli udawać porażkę? Nie chcieliby ktoś wiedział. Nie chcieliby przyszli ludzie myśleli, że oni tam są. Zaraz. Obcy, którzy chcieli mnie zabić w kompleksie Hadesa. Obcy od klona. Sugerujesz, że oni są... że to potomkowie Zenitu.
Tak, tak wywnioskowałam.
Te trzy podfunkcje, które wykryłaś. Co o nich wiemy?
Wszystkie trzy dotyczą problemów nękających obecnie biosferę. Eter odpowiada za usuwanie toksyn z atmosfery i zmiany pogody. Posejdon kontroluje związki organiczne i nieorganiczne w wodzie. Demeter sieje, nawozi i pielęgnuje rośliny. Gdy odzyskam wszystkie trzy, umożliwią znaczne zwiększenie przepustowości mojego przetwarzania heurystycznego. Ale uważaj. Odpowiedzi, których mi udzielały, były nietypowe. Jako ludzie byliby przerażeni, wściekli, zagubieni.
Jak Minerwa. Muszą stać się całością.
Właśnie.
A co do brakujących funkcji, powiedz mi coś o nich.
Artemida zapełniła ziemię różnymi gatunkami zwierząt. Eileithyia odpowiadała za narodziny, wychowanie i wykształcenie nowego pokolenia istot ludzkich. Zadaniem Apolla było zachowanie, uporządkowanie i udostępnianie archiwum ludzkiej wiedzy oraz osiągnięć kulturowych. Niestety, wszystkie dane Apolla usunięto drugiego lutego dwa tysiące sześćdziesiątego szóstego roku na rozkaz Teda Faro.
Faro, ha? Szczerze nie znoszę typa.
To zrozumiałe. Cechuje go osobowość narcystyczna, impulsywność i niestabilność.
Czyli trzy brakujące podfunkcje wypełniły już swoje zadanie, albo im to uniemożliwiono. Potrzebujesz ich?
Zdecydowanie tak. Przywrócenie tego, co z nich pozostało, zwiększy przepustowość heurystyczną. Niestety nie potrafię ich odszukać. Nie pozostawiły żadnego śladu.
Mówisz, że potrzebujesz Hefajstosa, żeby ocalić ludzkość. Czemu?
Każda funkcja podrzędna ma pewną wartość, ale Hefajstos jest z nich najważniejszy. Jego odzyskanie i wchłonięcie jest niezbędne, abym mogła znowu projektować i masowo produkować nowe maszyny w kotłach na całej planecie. Tylko za jego pomocą będę mogła programować nowe maszyny i zmieniać oprogramowanie istniejących, aby całkowicie odnowić środowisko. Odzyskanie innych funkcji podrzędnych da nam trochę czasu, ale bez Hefajstosa nie dam rady trwale zapobiec masowemu wymarciu.
Jeśli Hefajstos jest taki ważny, to czy nie dałoby się go schwytać i wchłonąć?
Niestety to raczej niemożliwe. W obecnym stanie, już po połączeniu z Minerwą, działam na poziomie poniżej jednej piątej, osiemnaście i osiem dziesiątych procent planowanej mocy obliczeniowej, czyli mniej od Hefajstosa. Gdy spróbujemy przeprowadzić połączenie w tych warunkach, to Hefajstos wchłonie mnie, a nie ja Hefajstosa. Nie można próbować, dopóki moja przepustowość heurystyczna nie będzie większa niż jego.
A ile podfunkcji systemu będzie do tego potrzebnych?
Wchłonięcie Etera, Demeter i Posejdona poszerzy moją sieć heurystyczną do czterdziestu jeden i sześć dziesiątych procent, czyli więcej niż sieć Hefajstosa.
Mówisz, że Hefajstos nie znajduje się w jednym miejscu.
Tak jest. W odróżnieniu od innych podfunkcji ograniczonych do odrębnych procesorów fizycznych, Hefajstos jest rozproszony w sieci globalnej, która łączy kotły na całej planecie.
A kiedy przyjdzie czas na poskromienie go, to jak mamy to zrobić?
Tego nie wiem. Gdy będziesz pozyskiwać dostępne funkcje podrzędne, spróbuję znaleźć rozwiązanie.
Kiedy odnajdziemy i dołączymy do ciebie Hefajstosa, odzyskasz możliwość produkcji maszyn w kotłach na całym świecie.
Tak. I programowania ich procedur zachowań oraz bezpośredniego sterowania.
Czyli będziesz w stanie stworzyć armię maszyn? Ruszyć na potomków odległego Zenitu i ich pokonać?
W mojej naturze leży podjęcie niezbędnych działań celem ochrony życia na Ziemi, szczególnie ludzkiego. Więc tak, gdyby udało mi się zdobyć możliwości Hefajstosa, mogłabym zbudować taką armię oraz efektywnie nią dowodzić. Charakter zagrożenia, jakim jest odległy Zenit, może sprawić, że tylko to pozostanie. Muszę jednak przyznać, że mam opór przed użyciem tej technologii do zabijania, niezależnie od agresji wroga.
To dobrze. Znaczy, że masz sumienie. Jak chciała Elizabeth.
Istotnie.
Jedynym celem tego sygnału była zagłada życia na Ziemi. Czemu odległy Zenit miał robić coś takiego?
Teraz możemy tylko snuć przypuszczenia.
Przecież im nie zagrażaliśmy. Nie mamy odpowiedniej technologii. Nie wiedzieliśmy o ich istnieniu.
Prawda.
Chyba że... A... Chcieli mieć planetę tylko dla siebie. Obcy, na których wpadłam, też szukali kopii zapasowej Gai. Gdyby tego chcieli. Jeśli uruchomiliby Gaję i ją wzmocnili, aż okiełznałaby Hefajstosa. I system terraformujący.
Zgadza się. Mogliby wykorzystać system do realizacji celu sygnału wymarcia, zniszczenia życia, a następnie skonstruowania całkowicie nowej biosfery, zgodnie z własnymi potrzebami.
Czyli mogą próbować zrobić to samo, co my.
Ale z przeciwnym rezultatem.
Zagłada. Zamiast ocalenia. Kiepska wizja. Mówisz, że Syriusz jest naprawdę daleko stąd.
osiemdziesiąt jeden bilionów kilometrów lub ponad osiem i pół roku świetlnego.
No tak. Więc skąd ci potomkowie się tutaj wzięli?
Przylecieli statkiem kosmicznym podobnym do Odysei, tylko nowocześniejszym. Podróż z Ziemi do Syriusza miała zająć Odysei prawie trzysta lat. Przybyli zdecydowanie szybciej. Jeśli ich statek wyruszył z Syriusza w chwili rozpoczęcia nadawania sygnału wymarcia, to podróż zajęła im dwadzieścia dziewięć lat z prędkością trzech dziesiątych prędkości światła. A jeśli wyruszyli na Ziemię po tym, jak dowiedzieli się o porażce sygnału wymarcia, to lecieli znacznie krócej. Zaledwie trzynaście lat z prędkością dwóch trzecich prędkości światła.
Dobra, dość. W głowie mi się kręci. Potomkowie, na których wpadłam w kompleksie Hadesa, mieli klona. Klona Elizabeth. To pasowałoby do teorii, że przybyli po pozostałości Nowego Świtu, prawda?
Tak. Zdobyte przez ciebie doświadczenie wskazuje, że klon Elizabeth Sobek działa w istocie jako klucz do systemu terraformującego.
Ale jak udało im się stworzyć klona?
Odyseja przewoziła około dwustu tysięcy ludzkich zygot, miliony zygot zwierzęcych, a także miliardy nasion. Niewykluczone, że pobrano także materiał genetyczny Elizabeth Sobek i być może bez jej świadomości umieszczono go na pokładzie Odysei.
To... Dobra, ale... Znaczy... Ten, ten klon. Jak mogła wziąć udział w tym? W niszczeniu marzenia Elizabeth? To... podłe.
Trudno rozstrzygnąć. Być może jest lojalna i podziela zamiary swojej grupy. A może jest tylko podwładną i nie ma żadnego wyboru. Musi wykonywać ich rozkazy.
Elizabeth Sobek? Podwładną? Nie widzę tego. Sygnał wymarcia nie tylko przebudził Hadesa. Dał też świadomość innym podfunkcjom. Czemu?
Też się zastanawiam. O ile mi wiadomo, Hades był jedynym celem. Zaś obdarzenie innych funkcji podrzędnych częściową świadomością było przypadkowe.
Hmm. Czyli sygnał mógł zostać wysłany tylko przez kogoś, kto znał system, tak?
Tak. Zawartość sygnału była wyjątkowo precyzyjna i bardzo zaawansowana. Gdyby jego cel był mniej szkodliwy, podziwiałabym intelekt jego twórcy lub twórców.
Skoro potomkowie przybyli tu na statku kosmicznym, to trzeba założyć, że mają wyjątkowo potężną technologię, prawda?
Tak, twoje wcześniejsze spotkanie z nimi w kompleksie Hadesa udowodniło, że potrafią wykorzystywać omniboty. Ponadto posiadają ochronne pole energetyczne, które chroni ich przed obrażeniami.
O, naprawdę? Ten, którego spotkałam, był niezniszczalny.
Historia ludzkości dowodzi, że każda technologia obronna zostaje pokonana przez jej ofensywny odpowiednik. Na przykład, zakładając, że wchłonę Hefajstosa i wykorzystam go do budowy oddziału maszyn bojowych, to żadna osłona nie wytrzyma takiego ataku w nieskończoność.
Czyli jest nadzieja.
Zawsze.
Jak doszłaś do tego, że sygnał wymarcia pochodzi z Syriusza?
Kluczowe dane znalazłam na twoim fokusie. W przesłuchaniu Hadesa przez Sylensa. Ten sygnał był nadawany przez siedemnaście i dwadzieścia dwie setne roku.
To nie ma sensu. Mówiłaś, że sygnał z Syriusza dotarłby tu po prawie dziewięciu latach. Miałby być nadawany po tym, jak go otrzymałaś i się zdezaktywowałaś?
Ponieważ nadawca nie wiedział, co się stało, dopóki nie otrzymał wiadomości od Hadesa.
A jej dotarcie zajęłoby ponownie tyle samo czasu.
Tak jest. Dopiero wtedy przestali nadawać. Po siedemnaście przecinek dwa dwa lat. Część tego okresu, połowa, to odległość przebyta przez sygnał. Wystarczyło więc przejrzeć bazę danych astronomicznych, szukając jakiegoś ważnego punktu osiem i sześć dziesiątych roku świetlnego stąd.
Cel lotu odległego Zenitu, Syriusz, okazał się jedynym logicznym wyborem.
Jaki jest stan biosfery? System terraformujący w ogóle działa?
W pewnym sensie system terraformujący nigdy nie przestał działać. Różnica od czasu zniszczenia mojej poprzedniczki polega na tym, że brakowało centralnej inteligencji zarządzającej podległymi robotami i przydzielającej nowe zadania. Przez to błędy się nawarstwiały i z każdym dniem biosfera zaczęła coraz bardziej zmierzać do nieuchronnego zniszczenia. W ostatnich miesiącach zakłócenia w biosferze stały się oczywiste. Lecz te zjawiska stanowiły tylko wierzchołek góry lodowej złożonych i ciągle przyspieszających cykli dysfunkcji środowiskowych, które doprowadzą do załamania ziemskiej biosfery.
A ty nie możesz tego powstrzymać?
Jeśli uda ci się przywrócić mi Etera, Posejdona i Demeter, wprowadzę niewielkie korekty w określonych częściach systemu. Pogoda się poprawi, woda zostanie oczyszczona, a dziki rozrost roślin opanowany. Ale te korekty niestety nie zapobiegną zagładzie. Zyskamy tylko trochę czasu. Wyłącznie z Hefajstosem zdołam zaprojektować i zbudować nowe roboty, których celem będzie cofnięcie dokonanych wcześniej zniszczeń. Wszystkie nasze wysiłki muszą być skoncentrowane na tym celu.
Jak wiele mamy czasu?
W obecnym stanie, bez czynników dodatkowych, biosfera naszej planety przekroczy punkt krytyczny za mniej więcej cztery miesiące.
A kiedy znajdę Etera, Demeter i Posejdona, połączę cię z nimi?
To oznacza naprawdę niewielki zysk.
Cóż, każdy dzień się liczy. To ja chyba powinnam się zbierać i ruszać po funkcje podrzędne. Co mi możesz powiedzieć o ich położeniu?
Gdy moja poprzedniczka się zniszczyła, funkcje podrzędne szukały procesorów fizycznych, które mogłyby je pomieścić. Więc w każdym przypadku będziesz musiała znaleźć jakiś potężny komputer. Najbliżej jest Eter, więc być może najłatwiej będzie go pozyskać. Jednak wygląda na to, że jest w środku ziemi Tenaktów. Moja wiedza o tym plemieniu ogranicza się do danych z twojego fokusa. Okazuje się, że posiadają silną skłonność do stosowania przemocy.
Ślicznie powiedziane. A co z Posejdonem i Demeter?
Posejdon schronił się na pustyni, na południe od tego miejsca. Posiadane przeze mnie dane geologiczne wskazują, że kiedyś znajdowało się tam Las Vegas, wielkie osiedle dawnego świata.
Ruiny pośrodku pustyni, co? Dość dziwne miejsce dla S I od wody.
Zgoda. Co do Demeter, wygląda na to, że jest na wybrzeżu, daleko na zachodzie. Obawiam się, że nie posiadam żadnych istotnych danych o tym regionie. W związku z tym jej zdobycie będzie najtrudniejsze.
Dobra, czyli są trzy podfunkcje, które możemy zdobyć. Eter na terytorium Tenaktów, Posejdon na pustyni, Demeter na wybrzeżu.
Od której zaczniesz?
Chyba ruszę po Etera.
A zatem oznaczam Etera jako cel w twoim fokusie. Jeśli go zdobędziesz, być może zdołam uciszyć najsilniejsze burze w tym regionie. Choć będę potrzebować Hefajstosa i zapewnianej przez niego kontroli nad maszynami, by na stałe ustabilizować biosferę. Jeśli zmienisz zdanie, możesz zaktualizować cel w swoim fokusie w dowolnej chwili. Prześlę ci też zestawienie wszystkich dostępnych danych o funkcjach podrzędnych, jakimi dysponuję. Mogę ci pomóc w czymś jeszcze? Wiem, że to bardzo wymagające zadanie.
Nie da się ukryć.
Coś się stało?
Um, nie wiem, po prostu trudno przebić Elizabeth. Miała marzenia co do ciebie, co do życia na ziemi. Wiele poszło nie tak, a naprawa tego spada na moje ramiona. Myślisz, że sobie poradzę? Naprawię system? Pokonam odległy zenit? Sprostam jej legendzie?
Bez wątpienia. W swojej ostatniej wiadomości moja poprzedniczka wyraziła zdecydowaną wiarę w twoje powodzenie. Możesz dokonać wszystkiego. Usunęłaś Hadesa i zrestartowałaś mój rdzeń systemowy. A więc dokonasz i tego.
Dziękuję, Gaja. No dobra, to ja się chyba zbieram.
Otworzyłam wyjścia z obiektu. Jedno prowadzi na zachód, drugie na dół, do pieśni ziemi, o ile zechcesz wrócić na wschód.
Varl?
O rany! Muszę do tego przywyknąć. To ty, Aloy?
E, tak. Gaja otworzyła nowe wyjścia. Zaczekacie przy zachodnich wrotach?
Jasna sprawa.